Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj do zdrapania mam takie zdrapki jak Król Cash, Fortuna, I Love Big Cash, Złoty Los, Lecą Dolary, wow, Mega Pensja, Wielka Kasa, Sherry Lady, Dziki Cash, Black i Starożytny Skarb. 120 zł w zdrapkach. Zobaczymy, co tutaj zdrapki dają. Zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, trzymajcie kciuki i zobaczymy, co tutaj się kryje. Moi drodzy, bonus. Pierwszy co to bonus? Sfinks. No już wiemy, że w bonusie nic nie ma. No to co my... O, mamy drugiego Sfinksa. Będzie trzeci Sfinks? No niestety, niestety nie ma wygranej w pierwszej grze. Skrzynia, hełm, wielbłąd. W drugiej grze też nie ma wygranej. No w trzeciej grze też nie ma. Kolejna gra. I tutaj też nie ma. Gra numer 5. Gra numer 5. Oj. Oj, oj, oj. Jeszcze dwie gry. Palma, piramida, wielbłąd. No niestety ostatnia gra. Dodam tylko, że pani podawała zdrapki, sama wybierała. Także jakby co, to szczęście czy nieszczęście będzie na panią z punktu lotto. No to szukamy siódemki, nie? Szukamy siódemki. Ciężko ją tutaj znaleźć w tej zdrapce, no ale może znajdziemy. Nadzieja zawsze jest do ostatniej gry. Nadzieja jest do ostatniej pozycji. Chociaż ja już straciłem tą nadzieję. No i faktycznie, no tak miało być. W tej zdrapce szukamy wora albo głowy tygrysa. No to szukamy. Szukamy. Skromnie, skromnie, to znaczy nawet nie skromnie. Bardzo słabo. Tragicznie. Chyba dzisiaj pani z punktu lotto nie miała dobrego dnia. Nie miała szczęśliwego dnia, bo tutaj same puste zdrapki. No, trzecia pusta zdrapka. Siódemek szukamy. Siódemek szukamy w tej zdrapce. To też jedna z moich ulubionych zdrapek. Szukamy siódemek. Przypominam, 120 zł umoczone.
I na razie nic nie wydrapane. Nie ma siódemek, nie ma. No dalej, wyskakujcie siódemki. Pokażcie, jak wyglądają siódemki. Nie pokażę. No widzicie, nie przekonamy się. Wielka kasa, moi drodzy. Ja już jestem gotowy. Jestem przygotowany na wielką kasę. I co my tu mamy? 39, nie wpadło nic, 24, nie wpadło, 55, 46, 18, nic nie wpada, 12, 14, 21 obok, 34, 57, 25, 23 obok, 29, 35 obok i 37, moi drodzy, ostatnia linia, 56, 43, 52 obok, 42 i 58 obok. No to dzisiaj chyba to nie jest ten dzień. Ta zdrapka to na pewno, że będzie pusta, no bo to jest mega pensja. Mega pensja to są wszystkie pustaki. Wszystkie pustaki w mega pensji. Dobrze. Niby wygrywają takie liczby. To mamy 45, no to nie, nic nie ma. 38 obok, 37 <laughs> obok, 42 i 41. 21, 27, 18 obok, 25, niedaleko. 49, 28, 2, 35 obok, 9. Ostatnia linia, 34, 22, 43, 5 i 11. Także to było do przewidzenia. Teraz może zdrapiemy złoty los, bo chyba z tych wszystkich zdrapek najmniej lubię ten złoty los. Ale były ja jakby akurat złoty los był dla mnie dzisiaj szczęśliwy, nie? No i co my tu mamy? 35, no to zaczynamy obokiem. 37 obok, 2, 1, 25, 11, 26 obok, 16 obok, 4 obok i 23. 32, 22, 31, 15, 8 i 40, 40, 21, 29, 28 obok i 7 obok. Ale jaja, zobaczcie, zobaczcie. Wow, jedna z moich ulubionych zdrapek, wow. Może ona nam coś wynagrodzi. Kurczę, no. To nie ten dzień, moi drodzy. 57 nie ma. 18 nie ma. 48 nie ma. 35 nie ma. 56 również nie ma. 37, 36, 23, 31, 16, 21, 54, 27, 26, 38, 14, 15, 46, 43 obok i 52. Lecą dolary, moi drodzy. No zostały nam 4 zdrapy. Jest tragedia. Jest tragedia. 120 zł w koszu będzie. 33, 34 obok, 53, 26 obok, 57 obok. No, cud by się musiał jakiś wydarzyć, nie? 37, 58, 55 obok, 54, 47, 27, 39, 28 obok, 59, 12 obok. <laughs> Ale mam dzień. 31, 14 obok, 51 i 24. Kończymy obokiem. No to teraz może król, bo królem już dzisiaj nie zostanę, to niech będzie król. A król kryje pod warstwą ścieralną 16, 49, 28, 54, 14, 12, 59, 46, 31, 19, 43, 55, 23, 39, jest 49, czyli król dał coś. Król dał coś. Król dał coś. Sprawdzamy, co ten król dał. 20 zł. No to fajnie. Fajnie, że chociaż coś. To będziemy tylko stówę na minusie. 33, 52, 47, 37, 15, 41, 56, 48, 35, 42, czyli 20 zł. Król dał 20 zł. No to teraz może fortuna. Tej zdrapki też za bardzo nie lubię, no ale ją się przynajmniej dobrze drapie. Tak dobrze schodzi ta warstwa.
No to szukamy, nie? Co my tu szukamy? 40, nie ma 40, 29 jest obok, 41 obok. Jest 5, patrzcie, jest 5, no super. I co tu jeszcze? 12, nie ma 12. Czy ta zdrapa nas uratuje? 17, 22, 27, 8. Na razie tylko jedna wygrana. 4 obok, 26, 23 obok, 32, 3. Ostatnia linia. 11, 6 obok, 13 obok, 35, 34, a pod piątką jest dycha. No lepszy rys niż nic, ale to już by musiało się naprawdę wydarzyć, żeby ta zdrapa dała, to na razie jest, to jest źle, no jest źle. No. Na 120 zł mamy 30, 57, 45, 25, 16, 38, 35, 27, 54, 33 i 29, 24, 26, 41, 32. Jest, mamy casha, czyli wygrywamy przypisaną kwotę. Jest cash i coś jeszcze będzie? 11, 53 obok, 19, 37 i 49. Będzie dycha jak nic, będzie dycha jak nic. No i jest dycha. No to na 120 zł mamy 10, 20, 40. 40 zł wygrane, 120 było wydrapane, to łącznie 80 zł na minusie, moi drodzy. Wielki minus, 80 zł na minusie. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapki w górę. No i drapiemy dalej, szukamy tych królewskich wygranych. Na razie, cześć.